Ostatnia interwencja, jaką e, przeprowadziłam, e, dotyczyła tego, że nikt nie chciał e, z kobietą porozmawiać przez kilkanaście godzin. Po prostu.
O stracie, o jej stracie, o jej sytuacji.
O jej sytuacji, tak, tak, tak. Mm, więc i...
Jejku, przepraszam, ale wiesz co, przewracam oczami, bo sobie myślę, że gdzie my, gdzie my jesteśmy, że, y, że prawniczka <laughs> musi być wzywana do szpitala,
No.
żeby wyegzekwować prawo pacjentki do uzyskania informacji na temat stanu, no, no, powiedzmy, że u, swojego zdrowia, tak?
Prawda.
Swojego ciała, swojego życia. No, wydaje mi się to ekstremalnie kuriozalne.
No to było kilka lat temu, ze trzy cztery lata temu, myślę. Do dzisiaj mam z tą, z tą dziewczyną kontakt. Um,
Ale zakończyła się ta, ta akcja, zakończyła się sukcesem, to znaczy w,
no tak, oczywiście, że tak. No, to był weekend. Nikogo nie było. Ja w ogóle miałam problem z wejściem na oddział.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.